Elo widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Adamem.
Siemano.
Adam, przywitaj się.
Siema.
Adam chciał, żebym nagrał na YouTube'a, znowu, no to dawaj, no to gramy jeszcze raz i w ogóle mam 5 strajków, go. Mówiłem ci, prezentów nie da się odebrać w poprzednim odcinku. Dobra, dawaj doki, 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 doki.
Wojtek.
Aha.
Gramy potem w Fortnite'a, czy nie możesz?
I nie mogę. Dobra, bierzemy standardowe EQ, którym rozwaliliśmy go w poprzednim odcinku i robiliśmy triki z Ameryki.
Ja dzisiaj grałem. No i odebrałem prezencik.
I co?
I odebrałem prezencik.
Aha. Hedzik jak w poprzednim odcinku. Hedzik jak w poprzednim odcinku, Adimir Puspodimir widzę.
Ja wiem, gdzie ty jesteś.
Ta, ty wiesz, ja też wiem, gdzie ty jesteś. Ja wiem, gdzie ty mieszkasz. O, nie udało się! Dodgersy, serio. Ej, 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 ej. Hedzik?
Ej, ja wychodzę poza mapę.
Serio? Nie da się. Ale jak pójdziesz na ciebie, to cię zabiję. Gdzie ty?
Wiesz, gdzie jestem?
Próbowałem cały czas za tobą szedłem. Ja widziałem i tak poszedłem. Tutaj i poleciałem i tutaj cię chciałem wziąć.
Wyjdzie na to, że jestem słaby.
Myślisz, że tego nie widzę? Da. Hedzik?
Nie.
Dobra, go.
Aha!
Bo ja się zrespiłem tutaj i przyszedłem sobie tutaj. I ty wchodziłeś. Ja ciebie celowałem. Ty mnie nie widziałeś?
No nie widziałem cię. W ogóle już 10 minut gadamy. Ej, weź mnie nie bij, bo coś robię. Do Filipa piszę. Filip to też mój kolega, jakbyście chcieli pytać się.
To już kiedy start gra. Powiedz.
A gdzie jesteś? Start. Aha, aha! Brr. I he.
Dawaj znowu grę. Albo gramy, dawaj wyjść i gramy w to, że jak się jedną osobę zabije, to że co jeden kill inna broń.
Bo tak. A wiesz... O, pistolet!
O, nie.
O, ta, łapki! Łapki ja lubię.
Pistolecik i pięści. Pistolecik i pięści.
Łapie jeszcze akurat są fajne, nie przyznam.
No, pięści są dobre.
Ach. Myślę, że tego nie widzę. Ech. Jest! Mam strzelbę.
Nie.
Tylko gdzie ty się teraz odrodziłeś? O, widzę cię! Ej, to.
Jakie masz bronie?
Strzelba jest wkurzająca, nie powiem dlaczego, ale jest. Jakiś pierwszy poziom mnie strzelbą zabijał. Strzelba jest strasznie denerwująca.
Gdzie ty jesteś?
Jeśli to pewno. Kedzik?
Bam, bam. Nie, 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 nie!
Ej, a gdzie jest twoje HP? Czy ty spadłeś?
Bojan.
A, spadłem!
Ale co? Pokazało mi, że cię zabiłem, bo mi nie dało nowej broni. O, widzę cię! Ty kurde, to jest... Aj. Nie!
Trafiłeś mi RPG mam.
Myślisz, że ciebie nie widzę? Nie!
Ty też masz RPG.
Ale ja mam takiego fajnego RPG. Ja mam takiego kolorowego RPG.
Dlaczego masz kolorowego?
No bo ja mam RPG i mogę sobie na niego efekty zakładać. Mam jakieś światełko. Kondonie.
Ile ci zostało HP?
Brrr. O, snajperkę mam, robię triki.
No to jestem w dupie.
<laughs> Uzi mamy, no Uzi.
No nie no!
Ale Uzi jest słabe.
Ale że strzela. Tak, jak maszynówka.
Brrr. Ej, ej. Chill, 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 chill.
Przeładuj, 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 no szybciej! No nie no.
Ej, Dawid cię zakopał. Co się nazywa Dawid? Czemu to się nazywa jak mój kolega Dawid? Dawid, znicz dla Dawida w komentarzach. Znicz dla Dawida w komentarzach poprosiłbym. Nie!
No snajper.
Myślisz, że nie wiem, gdzie jesteś? To jestem tu. Je! O! Mam wyrzutnię ognia. Spokój się. Myślę, że nie wiem.
W ogóle się nie denerwuję.
No w ogóle. Brrr. O! Nie!
W ogóle się nie denerwujesz. Naprawdę? Mam wyrzutnię granatów, poddaj się.
Nie, no daj mi się zabić, proszę.
Przecież ze snajpy to ja bym nawet chyba dobrego playera zabił. Kapa to.
Jak ja ci nie zadałem?
Nie!
No Uzi.
O nie, tylko nie. No skąd? A, tu jesteś. Kolego! Bum. Kolejny raz snajperkę mam, poddaj się już.
Znowu snajper masz?
No.
No daj mi się zabić, proszę.
Co ty masz?
Uzi.
Head, prawie trafiony. Nie! O, nie! Ja ze snajpy, nie. Snajpa trochę mi się przegorszyła. Nie wcale chciałem powiedzieć grubo czegoś innego, co jest, które nazywa się, co się nazywa przekleństwem.
Gdzie
Wcale. No i karabin szturmowy, człowieku, to jest najlepsza broń w grze. A nawet to jest startowa broń, to jest to najlepsza. Bo ja ci zaraz... Masz 1 HP.
Co?
Co? Ja ci 12 zadałem, ja ci 140 HP przecież zadałem.
Zostało mi 4 HP. I spierdzielam od ciebie.
Dobra, z jedną amunicją to zrobię. Ha! I z jedną amunicją to zrobię. Brr, brr, patapi, brr, brr, patapi. I teraz mam najgorszą broń w grze! Przecież tego nie widzę. Przecież ja tego nie widzę. Nie, no. O nie! Ty masz wyrzutnię ognia. No to jestem w dupie. Jak? A, zginąłem. Masz coś innego teraz? Halo. A?
Granatnik.
O kurde, no to ja jestem w dupie. Aha, okej.
Ag. O. Wygrałem!
Dobra, dawaj znowu w to, znowu to.
Czekaj, ja Filipa dodaję do rozmowy.
Nie no, dodaj. Ale znowu w to dawaj gramy.
No dobra, ale to czekaj, Filipa dodam do rozmowy i będziemy z Filipem jeszcze grali. Widzowie, podajcie.
Halo.
Poczekaj.
Chcę powiedzieć, że nie mogę grać.
Nie może?
Filip!
Nie mogę.
A dlaczego?
Aha, to się raz.
Bo gram na telefonie.
No to graj na telefonie.
A nie możesz z nami grać na telefonie?
Ale rodzicielską.
No spróbuj na telefonie.
Co?
Spróbuj na telefonie.
Nie mogę.
Nie możesz na telefonie?
Nie mogę. Na komputerze to mam zrobione. Dobra, wszystko.
Dobra, Wojtek, dawaj. Weź tą grę znowu weź.
A weź coś, nie teraz coś innego.
Ale inną mapę, inną mapę, inną mapę, ale to samo, inną mapę tylko.
O, no nie, tylko nie ten młotek.
O! Ale młotek zły, ale ta proca jest fajna, proca fajna.
Proca dużo zadaje. Proca, więc powiem, że bardzo dużo zadaje. Brrr. I teraz tylko spamić trzeba z tym trzeba.
Piątek.
No. Nie!
Ej, mam nożyki dwa, mam te nożyki, mam nożyki.
Co? Co, Filip? No czego chcesz?
Dodałem cię po prostu.
Serii tylko mnie tylko. Po to chciałeś mnie tylko poinformować. Ej, 2, 1, 3, 7!
Wojtek, Filip,
No.
Co?
ja cię odblokowałem. Musisz przyjąć moje zaproszenie, bo miałem cię zablokowanego.
A ja cię odblokowałem.
Dobra, jest. Kolejny raz procent mam? Aha, ja mam 10 HP, nie zdążę.
To?
No.
Ja cię odblokowałem.
No ale ja ciebie miałem zablokowanego, muszę... O, dołączyłeś do nas.
O, trzy raz. O.
No. Jest, że dołączył. No Boże, to wylony.
Brrr. Czekaj, Filip, czekaj. Ej, czekaj, ja muszę wyjść na chwilę, bo muszę Filipa tutaj dodać.
Dobra, to weź dodaj do tej gry Filipa i ty dodaj się.
Jak chcę dodać?
A. Dobra, tego. Gramy tu.
Jaka będzie...
Ej, dawajcie potem, że wy na was na mnie jednego.
No dobra, to ja z Filipem sojuszem na Wojtka.
Gramy w...
Dobra, ja już Pawlika widzę.
Filip, gdzie jesteś?
Mamy piłę wychodziczną. Brrr.
Dołączam się do gry. Pomóż mi, Filip!
Jest! Mam miniguna!
Filip, ty mnie do mnie strzelaj, tylko do Wojtka!
Wy jesteście razem na mnie. O, mam nieskończoną broń.
No nie.
Brrr. No nie!
O, Filip, gdzie jesteś? O, widzę Wojtka, widzę Wojtka, widzę Wojtka.
Dead? No nie, no teraz mam nagle łuk, no super, nie mam najgorszą broń w całej grze.
Filip, Wojtek ma łuk, Wojtek ma łuk, mam przesrane.
Nie, macie właśnie dobrze, bo ja... O, nareszcie, mam nieskończoną broń.
Jezu.
Jesteś ślepy, ja za tobą wrócę.
Szybciej.
Dzięki. Nieskończona broń. Coś do mnie strzela. Kto do mnie strzela?
Piątek mnie pokonał.
Ale ty rozumiesz, Bart, Filip, ty rozumiesz, że ty jesteś za Adamem i wy się nie bijecie?
Piątek. A.
No.
Tak.
My mamy sojusz. A nie do mnie strzela.
Paintball?
Ty mnie już dwa razy zabiłeś chyba.
Nie, ja piątkę chyba.
Nie.
A.
Adama zabiłeś, bo ja jeszcze raz nawet zginąłem.
No tak!
A, sorry, Adam.
Nie nawalaj mnie, jak cię... Nawalam. Możesz mi pomóc, a nie nawalać mnie.
Jest! Mam Uzi! No nie, no tylko nie Uzi!
No.
Mam pytanie. Gdzie jest Pawlik? Gdzie jest Pawlik? Gdzie jest Pawlik? Ja go nie widzę w ogóle.
Masz ułatwienie, bo mam mało HP. Macie ułatwienie, bo mam 84 HP.
Filip! Daj radę!
Nie!
Siema, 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 siema.
Gdzie ty?
Ile masz HP?
Co jest, co jest?
No nie strzelaj do mnie!
Ale on ma automatyczne strzelanie!
Ja mam automatyczne.
Oh.
Czekajcie. Wyjdziemy wszyscy, czekajcie, czekaj.
Dlaczego?
No bo Filip musi... Filip, wejdź w ustawienia. Wejdź w ustawienia, nie?
Weszłem.
Oj, tam masz zjedź tam na dół, zjedź tam, powoli jedź na dół i tam masz tryb automatycznego strzelania i tam klikasz wyłączone. Wyłączyłeś to?
Nie jest.
To wyłącz. Już.
Nie.
No to człowieku w ustawieniach to masz, człowieku troszeczkę na dół zjeżdżasz w ogólnych i tam masz takie automatyczne strzelanie i to wyłączasz.
Co gramy?
Ogramy, tylko Filip to automatyczne strzelanie wyłącza cały czas. Już. Dobra widzowie, to tyle na dziś. Nara.